Chciałbym wszystkim organizatorom z całego serca podziękować tego wielkiego przedsięwzięcia, jakim jest wyścig. Szanowni Państwo, to jest coś, co na stałe wpisało się w krajobraz tutaj powiatu limanowskiego, ale na który przyjeżdżają wszyscy zainteresowani miłośnicy szybkiej jazdy z całego świata, można powiedzieć. Wspaniałe załogi z Włoch było widać. Ja po raz pierwszy jako dyrektor Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego miałem zaszczyt uczestniczyć w tego przedsięwzięciu, wspierałem go i będę wspierał na pewno jeszcze więcej. Mam pewien pomysł, który na dzisiaj nie mogę zdradzić, ale jest w perspektywie, jest możliwość taka, aby ta impreza stała się rangi jeszcze wyższej, takiej, którą zainteresowane będą wszystkie telewizje publiczne.